Dzielmy się wiarą jak chlebem, dajmy świadectwo nadziei. Bóg ofiarował nam siebie i my mamy się nim z ludźmi dzielić. Dzielmy się wiarą jak chlebem, dajmy świadectwo nadziei. Bóg ofiarował nam siebie i my mamy się nim z ludźmi dzielić.
Chleba tego nie zabraknie, rozmnoży się podczas łamania. Potrzeba tylko rąk naszych i gotowości dawania.
Dzielmy się wiarą jak chlebem, dajmy świadectwo nadziei. Bóg ofiarował nam siebie i my mamy się nim z ludźmi dzielić. Dzielmy się wiarą jak chlebem, dajmy świadectwo nadziei. Bóg ofiarował nam siebie i my mamy się nim z ludźmi dzielić.
Nikt nie zapala lampy, by potem schować ją pod kocem. Skoro Bóg nas światłem darzy, trzeba z tym światłem iść w drogę.
Dzielmy się wiarą jak chlebem, dajmy świadectwo nadziei. Bóg ofiarował nam siebie i my mamy się nim z ludźmi dzielić. Dzielmy się wiarą jak chlebem, dajmy świadectwo nadziei. Bóg ofiarował nam siebie i my mamy się nim z ludźmi dzielić.
Odrzućmy zwątpienie i trwogę, choć świat się śmieje z proroków, musimy świadczyć odważnie. Wspólnie Ludziom i Bogu.
Dzielmy się wiarą jak chlebem, dajmy świadectwo nadziei. Bóg ofiarował nam siebie i my mamy się nim z ludźmi dzielić. Dzielmy się wiarą jak chlebem, dajmy świadectwo nadziei. Bóg ofiarował nam siebie i my mamy się nim z ludźmi dzielić.
Cześć!
Elo.
Widzę, że wracasz ze szkoły. Jak tam w ósemce?
Spoko, nawet git, szerokie korytarze, ładne klasy, sala gimnastyczna, sztos.
To dobrze, że ci się podoba, ale pewnie tęsknisz za swoją starą szkołą.
Jasne, tam zawsze był fajny klimat. Sama jestem ciekawa, jak będą wyglądać nasze klasy po remoncie.
A czemu nie było cię ostatnio na spotkaniu Misyjnej Jutrzenki?
Rodzice zabrali mnie do dziadków. Było całkiem nieźle, dawno ich nie widziałam.
A my na spotkaniu oglądaliśmy zdjęcia z różnych stron świata. Na filmikach pokazywano, jak dzieciom żyje się ciężko. Sporo o nich ostatnio myślałam. Ja mam w domu pełną lodówkę, kieszonkowe, ładne ubrania, swój własny pokój. A oni często muszą walczyć o życie.
Ale jak my młodzi mamy im niby pomóc?
Jeśli będziemy działać razem, na pewno coś wymyślimy. Każdy z nas na pewno wpadnie na jakieś ciekawe pomysły.
Mam na imię Fatima, pochodzę z Afganistanu. Mieszkam wraz z rodzicami, dwoma braćmi, babcią i dziadkiem. Nasza rodzina utrzymuje się dzięki pracy taty i moich młodszych braci. Żyjemy skromnie, często brakuje nam jedzenia. Na co dzień uczę się w szkole podstawowej i pomagam mamie przy pracach domowych. Ale sytuacja w naszym kraju staje się coraz trudniejsza. Dziewczętom nie wolno kontynuować nauki ani marzyć o lepszej przyszłości. Co gorsza, słyszałam ostatnio rozmowę, w której bogaty mężczyzna zaproponował pieniądze sąsiadom za rękę ich córki, aby mogli spłacić zaciągnięty dług. Boję się, co będzie ze mną.
Przykro mi, że tak cierpisz. Z nami jesteś bezpieczna. Chodź, przytulę cię.
Wiesz co, mama zrobiła mi pyszną kanapkę na drugie śniadanie. Skosztuj, nie chcę, żebyś była głodna.
A ja przez wakacje sprzedawałam lemoniadę. Kasa miała iść na nowe słuchawki, ale chętnie się z tobą podzielę, żebyś nie martwiła się o swoją przyszłość.
A nie ma u ciebie misjonarzy, którzy pomogliby twojej rodzinie?
Nigdy nie widziałam katolickich księży. W naszym kraju chrześcijanie są prześladowani. Większość z nich uciekła w obawie przed karą śmierci.
To brzmi strasznie, jak ludzie mogą być tacy okrutni?
Narysowałam dla ciebie mój dom, abyś pamiętała o dzieciach ze Skoczowa.
Dziękuję wam za dobre serce, a teraz muszę już wracać.
Nie martw się, będziemy zawsze o tobie pamiętać.
Mamy w domu pełno pluszaków, a ty pewnie nie masz się do czego przytulić. Weź moją, zawsze poprawia mi humor, gdy jest mi przykro. Niech moc będzie z tobą.
Mam na imię Miguel. Od roku mieszkam w Salezjańskim Domu Dziecka. Moja mama umarła na zakaźną chorobę, której lekarze nie byli w stanie uleczyć. Żyliśmy w brazylijskiej faweli, dzielnicy pełnej niebezpieczeństw, krzyków i dobiegających z ulicy strzałów z pistoletu. Nie mieliśmy dostępu do stałej wody. Nieraz brakowało pieniędzy na zakup jedzenia. Za dnia pracowałem w warsztacie, polerowałem samochody, czyściłem garaż, przenosiłem ciężkie narzędzia. Każdy dzień był walką o przetrwanie. Teraz mogę się uczyć, mam swoje łóżko i łazienkę. Pomogli mi katoliccy kapłani, którzy dali mi wiarę i nadzieję po stracie mamy. Mało brakowało, bym skończył na ulicy, ale teraz wiem, że moje życie może wyglądać inaczej.
Twoja historia jest bardzo poruszająca. Mam ciary. Do tej pory Brazylia kojarzyła mi się z karnawałem w Rio de Janeiro oraz ze sławnymi sportowcami.
Ja to od razu zatańczyłabym sambę. Wasza muzyka jest mega energetyczna.
Całe szczęście, że misjonarze ci pomogli. Ej, a może pogadamy z rodzicami i zrobimy kiermasz ciast? Kasa mogłaby pójść właśnie na dom Miguela.
Jestem za.
No ba, wchodzę w to.
Bez dwóch zdań.
No jasne, przecież musimy mu pomóc.
Ale z was ekipa, serio, jesteście ekstra.
Nie pozwolę ci się smucić, mam dla ciebie kinderka.
A ja podaruję ci kolorowe długopisy i flamastry do szkoły.
Ode mnie masz piłkę, żebyś mógł pokopać z kolegami.
A tak szczerze, o czym marzysz? Masz jakieś plany na przyszłość?
Chciałbym otworzyć swój warsztat samochodowy, mieć dom i rodzinę.
Brzmi super, powodzenia, Miguel.
Dzięki wielkie za wsparcie. Wpadajcie czasem do Brazylii. Z przyjemnością pokażę Wam kilka odlotowych miejsc.
Będziemy pamiętali o tobie. W modlitwie z Bożą pomocą wszystko się uda.
Mam na imię Beatrice. Pochodzę z Zambii w środkowej Afryce. Wychowują mnie dziadkowie. Mama zmarła przy porodzie mojego młodszego brata, a tata praktycznie pracuje całymi dniami, abyśmy mogli chodzić do szkoły prowadzonej przez jezuitów. To dla niego ogromny wysiłek, ale mówi, że tylko dzięki nauce możemy w przyszłości zdobyć dobrą pracę. Mam sześcioro rodzeństwa. Codziennie chodzę po kilkanaście kilometrów. Do szkoły, do studni po wodę, na targ sprzedawać owoce. W Zambii od kilku lat występuje ogromna susza. Plony kukurydzy są małe. Ciężko także o wodę pitną dla nas i zwierząt. Bardzo dużo lasów spłonęło w wyniku pożarów, a mamy tak cudowną przyrodę, piękną faunę i florę.
Przeżyłaś w życiu wiele trudnych momentów. To niesprawiedliwe, że afrykańskie dzieci muszą cierpieć z powodu głodu, ciężkiej pracy i braku dostępu do służby zdrowia.
Na spotkaniach misjonarze opowiadali nam o codziennym życiu na Czarnym Kontynencie. Nie możemy zostawić cię samej. Pomożemy?
Moi rodzice mają własne gospodarstwo rolne. Zaraz przyniosę kilka kolb kukurydzy.
Pewnie potrzebujesz też zeszyty i przybory szkolne. Chętnie się podzielę.
My naszymi konewkami wszystkie pożary gasimy. Szybko, szybko, pomoc jest na już.
Zorganizujemy zbiórkę pieniędzy przed kościołem. Pieniądze pójdą.
Pieniądze pójdą na ciebie i twoją rodzinę.
Jesteście fantastyczni. Skąd macie tyle powera?
Sobotnie spotkania misyjnej Jutrzenki zawsze nas nakręcają, żeby nie być obojętnym i dbać, nieść pomoc innym.
Dziękuję wam za wszystko. Mam nadzieję, że moja i wasza praca przyniesie w przyszłości dobre owoce. Trzymajcie się!
Papa.
Dużo się teraz mówi o wojnach na świecie. Cierpią i umierają ci najbardziej bezbronni. Jedni pokazują swoją siłę, drudzy walczą o życie. Tak bardzo chciałabym, żeby na świecie zapanował pokój.
Od lat trwa konflikt na Ukrainie i Palestynie, ale są też inne państwa, które zmagają się z wojną domową. Zapytam sztuczną inteligencję, gdzie jeszcze ludzie boją się kolejnego ataku.
Szczęść Boże. Oto krótki przegląd najważniejszych konfliktów, które obecnie wstrząsają światem. Na pierwszej linii frontu znajduje się Ukraina, gdzie od 2022 roku trwa pełnoskalowa inwazja Rosji. Walki, ostrzały artyleryjskie i manewry zbrojne wywołują ogromne straty. W strefie Gazy konflikt na nowo rozpoczął się jesienią 2023 roku. Długotrwałe działania zbrojne doprowadziły do dramatycznego kryzysu humanitarnego i tysięcy ofiar cywilnych. Na Bliskim Wschodzie obserwujemy także napięcia w Libanie i Syrii. W Jemenie od wielu lat trwa wojna domowa, to jeden z najbardziej wyniszczających konfliktów współczesności, którego skutkami są głód, choroby i masowe przesiedlenia. W Demokratycznej Republice Konga nasila się konflikt w wschodniej części kraju głównie przez napięcia z sąsiednimi państwami. Na obszarze Sahelu, w takich państwach jak Mali, Burkina Faso i Niger, władza doprowadziła do nasilających się starć zbrojnych, w wyniku których ludzie cierpią z powodu przemocy i głodu. W Etiopii i Somalii utrzymują się konflikty wewnętrzne i spory graniczne, które regularnie przeradzają się w porachunki zbrojne. Według danych organizacji międzynarodowych liczba osób zmuszonych do opuszczenia swoich domów z powodu wojen przekroczyła już 122 miliony. W cieniu polityki i działań militarnych rozgrywa się największy dramat współczesnego świata.
Na świecie rządzi chęć przejęcia bogactw, surowców mineralnych i ziemi. Tylko jak my mamy to zmienić?
Nasze pistolety na wodę nie rozwiążą problemu.
Jesteśmy zbyt słabi, sami potrzebujemy ochrony.
Co nam pozostaje? Modlitwa, nadzieja i wiara, że to wszystko kiedyś się skończy. Powtarzajmy za psalmistą. Kiedy Cię wzywam, odpowiedz mi, Boże. Zmiłuj się nade mną i wysłuchaj moją modlitwę. Ty sam jeden sprawiasz, że mieszkam bezpiecznie.
Jak się nie bać, powiedz jak, kiedy w strachu żyje świat, zaufaj Panu już dziś.
Jak uwierzyć, powiedz mi, kiedy już nie wierzę w nic, zaufaj Panu już dziś.
Jak mam kochać, powiedz jak, kiedy w strachu żyje świat, zaufaj Panu już dziś.
Jak być dobrym, powiedz mi, kiedy świat jest taki zły, zaufaj Panu już dziś.
Zaufaj Panu już dziś. Zaufaj Panu już dziś. Zaufaj Panu już dziś. Zaufaj Panu już dziś.
Jak mam walczyć, powiedz jak, kiedy silnej woli brak, zaufaj Panu już dziś.
Jak pokonać własny grzech, kiedy pokus tyle jest, zaufaj Panu już dziś.
Jak się cieszyć, powiedz mi, kiedy płyną gorzkie łzy, zaufaj Panu już dziś.
Jak do ładu z sobą dojść, kiedy siebie mam już dość, zaufaj Panu już dziś.
Zaufaj Panu już dziś. Zaufaj Panu już dziś. Zaufaj Panu już dziś. Zaufaj Panu już dziś.
Jak nie zbłądzić, powiedz mi, kiedy nie wiem, dokąd iść, zaufaj Panu już dziś.
Jak nadzieję w sercu mieć, kiedy wszystko wali się, zaufaj Panu już dziś.
Zaufaj Panu już dziś. Zaufaj Panu już dziś. Zaufaj Panu już dziś. Zaufaj Panu już dziś.
Zaufaj Panu już dziś. Zaufaj Panu już dziś. Zaufaj Panu już dziś. Zaufaj Panu już dziś.